Umysł jest 10 000 zjawisk, 10 000 zjawisk jest umysłem. To jest świat nietrwałości. Umysł i 10 000 zjawisk są pierwotnie puste i są pozbawione realnego istnienia. To jest świat pustki i substancji. <clears throat> Gdy umysł jest czysty, 10 000 zjawisk są również czyste i nasze życie jest jasne. A więc, jaki umysł macie właśnie teraz? Ha! Jasne światło oświetla twarze sangi. Witajcie na ceremonii Dnia Oświecenia Buddy. <clears throat> Więc 2,5 tysiąca lat temu można powiedzieć, że pod drzewem Bodhi trysnęło źródło, które bije do dzisiaj i zasila wszystkie rzeki i akweny dharmy tego świata. A więc jeżeli ktoś jest spragniony, zawsze znajdzie tam wystarczającą ilość wody, żeby nakarmić swoje pragnienie, nasycić swoje pragnienie. <clears throat> A więc Budda zostawił po sobie wiele cennych nauk, które dały początek wielu pokoleniom praktykujących i różnym szkołom, które do dziś istnieją i tworzą jakby taki parasol i przestrzeń praktyki dla ludzi, którzy chcą szukać tego, co on znalazł. Ale zostawił również coś najcenniejszego, poza tymi niezliczonymi naukami, które wypłynęły z jego ust i które były później powtarzane i rozwijane przez jego następców, zostawił przykład praktyki, przykład oświecenia, świadectwo urzeczywistnienia. A więc <clears throat> przekazał to, co w praktyce zen uznamy za coś naprawdę najcenniejszego. To, co dało owoc właśnie pod tym drzewem Bodhi, które dzisiaj przywołujemy w naszej pamięci. A więc Budda pokazał również coś niezwykle ważnego. Pokazał, że cierpienie, na które wszyscy tak narzekamy, nie musi być przekleństwem ludzkiej egzystencji, ale może stać się trampoliną, która wynosi ludzką istotę ku wyżynom duchowym, ku wyżynom jego prawdziwej natury. Więc to jest ten niezwykły przykład, który on dał. Więc pokazał, że mamy powiedzenie, że cierpienie jest matką Buddów. A więc on pokazał, że cierpienie nie musi być czymś, w czym ostatecznie toniemy. On pokazał, że cierpienie może stać się trampoliną, może stać się punktem wyjścia do poszukiwania, które ostatecznie zaowocuje realizacją tego, co nazywamy oświeceniem i urzeczywistnieniem naszej prawdziwej natury. A więc Budda pokazał, jak pracować z tym, co nazywamy konganem, z pierwotnym konganem. My sami rodzimy się na ten świat jako kongan. Każdy z nas jest swoim własnym konganem. Nawet ci, którzy nie lubią praktyki konganowej, na co niektórzy się skarżą w pokoju rozmów osobistych, nie mogą wypluć, nie mogą odrzucić tego pierwotnego konganu, jakim jest nasze własne istnienie. A więc wchodząc na ścieżkę dharmy, bierzemy w pakiecie to wielkie pytanie. Czym jestem? Skąd przychodzę, kiedy się rodzę? Dokąd odchodzę, kiedy umieram? Jaka jest moja prawdziwa praca? A więc to jest coś, czego nie możemy się pozbyć. To jest coś, co możemy tylko strawić i nadać i poszukać w tym jakby pewnego znaczenia, głębokiego znaczenia, które właśnie Budda urzeczywistnił. A więc Budda siedział pod drzewem Bodhi, po wielu latach poszukiwań usiadł pod drzewem Bodhi, spojrzał głęboko w siebie i w pewnego dnia, po wielu dniach, po wielu tygodniach, być może po wielu miesiącach głębokiego patrzenia w swój własny umysł, postrzegł światło. Okay? A więc postrzegł światło. Tradycja mówi, że postrzegł światło gwiazdy, ale on tylko dlatego to światło gwiazdy stało się dla niego oświeceniem, ponieważ najpierw zapaliło się jego wewnętrzne światło. I zakrzyknął: ach, jak wspaniale, wszystkie istoty posiadają doskonałą, wrodzoną naturę Buddy. A więc jego umysł rozpadł się i uwolnił esencję, która jest tożsama z esencją całego wszechświata. I to jest jego wielki przykład oświecenia. <clears throat> A więc Budda pokazał, że w tym wydawałoby się nędznym ludzkim istnieniu jest ogromny potencjał. Okay? Że ludzki umysł, który czasem grzęźnie w nienawiści, pragnieniu i pomieszaniu, jest czymś w rodzaju rudy złota.
A więc Budda pokazał, że trening dharmy, trening medytacji jest czymś w rodzaju pieca hutniczego. Nasz umysł jest czymś jak ruda złota, którą wkładamy do pieca hutniczego po to, żeby uzyskać z niego czyste złoto. Tak więc to czyste złoto przenika nasze całe życie. Budda powiedział, nasza prawdziwa natura jest jak sól, która przenika wodę, jak sól w słonej wodzie. Jest dokładnie tym samym. Nie możemy tego oddzielić od naszego życia. Dlatego kiedyś trzech mistrzów zen dyskutowało na ten temat. Wśród nich był mistrz zen Un Mun. Pierwszy nauczyciel powiedział, to jest jak ktoś leżący nad brzegiem rzeki i umierający z pragnienia. To jest jak ktoś leżący obok worka z ryżem i umierający z głodu. Ale drugi mistrz zen powiedział, nie, nie, to jest nawet dalej, mówi, to jest jak ktoś zanurzony po szyję w rzece i umierający i umiera z pragnienia. To jest jak ktoś, kto siedzi po samą szyję w worku z ryżem i umiera z głodu. Ale mistrz zen Un Mun powiedział tylko tyle. Całe jego ciało jest już wodą, całe jego ciało już jest ryżem. A więc całe ciało już jest wodą, całe ciało już jest ryżem. Oznacza, że tak naprawdę nie możemy niczego, nie ma niczego do poszukiwania. Można powiedzieć, że historia Buddy, który osiągnął oświecenie pod drzewem Bodhi, jest jak opowieść o kimś, kto zapomniał o tym, kim jest, a pod drzewem Bodhi po prostu sobie o tym przypomniał. Ponieważ inna historia sięgająca początków jego życia mówi o tym, że gdy Budda się narodził, wyszedł z ciała swojej matki, uczynił po kilka kroków w każdym z kierunków świata, następnie podniósł jeden palec ku niebu, drugim wskazał ziemię i powiedział: pomiędzy niebem i ziemią tylko ja jestem święty. I tym samym była to proklamacja tej wielkiej, podstawowej prawdy o tym, słowa Buddy wskazują na to pierwotne, prawdziwe ja, które jest obecne w każdej istocie. A więc wygląda na to, że Budda był świadomy tego od samego początku, ale potrzebował jednak pewnej pracy, żeby to urzeczywistnić. Oczywiście są to pewne historie, które można nazwać mitami, ale w mitach jest jakby wiele prawdy. W mitach jest zaklęta prawda. Tak jak ktoś powiedział, jeżeli bierzesz mity dosłownie, to stają się one przesądem, ale jeżeli traktujesz je jako symbole, jako palce wskazujące księżyc, wtedy one stają się kluczami do świadomości.
A więc każdy z nas już to ma. Sól przenika wodę. Każdy z nas już jest wodą i już jest ryżem. Więc dla nas, praktykujących zen, najważniejszą częścią przesłania Buddy, chociaż tak jak powiedziałem, tych nauk on wygłosił bardzo dużo, a z tych nauk wyprowadzono jeszcze wiele różnych szkół i filozofii, i praktyki, i tak dalej, i tak dalej. Ale dla nas praktykujących zen najważniejszy jest jego przykład, najważniejsza jest jego determinacja i najważniejsza jest jego medytacja. Dlatego nazywamy się szkołą nie nauki Buddy, ale szkołą umysłu Buddy. Uczniowie zen studiują przede wszystkim swój umysł, a nie słowa Buddy. A więc najważniejszą nauką, którą Budda zostawił, było to, co Bodhidharma wiele wieków później wyraził jako niezależny od słów i liter, specjalny przekaz poza sutrami, poza pismami, ujrzenie swej prawdziwej natury i stanie się Buddą. Więc praktykujemy tą naukę w medytacji. Urzeczywistniamy ją w medytacji. Medytacja oznacza spoglądaj swój umysł, ujrzyj swoją prawdziwą naturę i obudź się. Wtedy docieramy do czegoś, co możemy nazwać krainą spokoju i światła. Więc mamy pewien bardzo piękny wiersz w naszej szkole. W tym celu właśnie wziąłem okulary. Więc takie jest znaczenie tego wiersza, który mówi: dobro i zło nie mają swojej prawdziwej natury. Święte i zwykłe to tylko puste nazwy. Na wprost drzwi znajduje się kraina spokoju i światła. Przychodzi wiosna, trawa rośnie sama. Wszyscy znamy ten wiersz, czytamy go wielokrotnie podczas ceremonii wskazań, ale warto jest spojrzeć na niego od czasu do czasu. A więc ten wiersz pokazuje, że cały ten chaos umysłu, a więc umysł nieustannie gubi się w świecie przeciwieństw. Dobra, zła, zysku, straty. Ja, nie ja, przychodzenia, odchodzenia, życia i śmierci. A więc Budda daje nam do ręki ten miecz, który możemy odciąć, ten umysł nieustannie wahający się, umysł przywiązania do świata przeciwieństw. Wtedy odkrywamy, że u podstaw naszego umysłu leży właśnie ta kraina spokoju i światła. Niektóre tradycje nazywają ją zachodnią krainą, prawda? Ale tak naprawdę zachodnia kraina nie jest gdzieś na zachodzie. Jest właśnie tutaj. Gdy odetniemy cały umysł, ten umysł przeciwieństw, umysł pomieszania, wtedy odkrywamy krainę spokoju i światła. Tam dobro, zło, święte i zwykłe, zysk, strata nie mają zasięgu. Wtedy na wprost drzwi rozpościera się kraina spokoju i światła. Co to są drzwi? Tutaj chodzi o drzwi naszych zmysłów. Oznacza, że cokolwiek widzisz, cokolwiek słyszysz, cokolwiek smakujesz, cokolwiek wąchasz, wszystko takie, jakie jest, już jest prawdą, już jest krainą spokoju i światła. Już przybyliśmy do swojego domu.
Tak jak tutaj poprzedzające mnie osoby wspominały. A więc Budda wyruszył na swoją pielgrzymkę ku prawdzie wstrząśnięty obrazem starości, choroby i śmierci, ale również zainspirowany widokiem pewnego medytującego jogina, którego twarz wypełniała błogość i spełnienie, szczęście. Zobaczył, że twarz tego człowieka różni się w stanie umysłu od tego, co widział dookoła siebie. A więc ten przykład jogina, tak naprawdę ten jogin był jego pierwszym nauczycielem, a być może drugim. Pierwszym było cierpienie, drugim był ten jogin, który pokazał mu, że jest jednak coś, czego poszukiwaniu warto się oddać. <clears throat> A więc ten przykład tego medytującego jogina podpowiedział Buddzie, co ma robić. A dzisiaj przykład Buddy podpowiada nam, co mamy robić. <clears throat> A więc Budda, chociaż wstrząsnęła nim starość, choroba i śmierć, tak naprawdę cóż, nie uniknął ani starości, ani choroby, ani śmierci. Ale odnalazł coś, co przekracza narodziny i śmierć. Przekracza starość, chorobę i śmierć. Dlatego powtarzał często, jedynym sensownym wysiłkiem każdej inteligentnej istoty na tym świecie powinno być odnalezienie tego, co nie może zostać zniszczone przez śmierć. Nazywał to nirwaną. Okay. A więc my również nie możemy uniknąć ani starości, ani choroby, ani śmierci. No być może możemy uniknąć starości, jeżeli umrzemy młodo. <laughs> To jest to, czego możemy uniknąć, ale myślę, że nikt nie chce tego uniknąć. A więc ostatecznie musimy posmakować. W najlepszej wersji naszego życia musimy spotkać się ze starością, chorobą i śmiercią, a więc tym uwarunkowanym stanem naszego istnienia. Ale możemy również urzeczywistnić to, co on osiągnął. A więc pewnego dnia postrzec swoje wewnętrzne światło i postrzec, że to światło i światło gwiazdy, to nie musi być gwiazda. Drzewo jest zielone, niebo jest niebieskie, pies szczeka hał, hał, kot miauczy miał, miał, cukier jest słodki, sól jest słona. Te wszystkie rzeczy nie są gorsze od światła gwiazdy. Okay? A więc jeżeli osiągniemy krainę spokoju i światła, te wszystkie rzeczy stają się naszym oświeceniem. A więc <clears throat> Budda nie uniknął tej starości, choroby i śmierci, my również nie możemy jej uniknąć, ale możemy urzeczywistnić to, co on urzeczywistnił. <clears throat> Więc możemy nazwać to osiągnięcie naszego pierwotnego domu.
Przygotowałem tutaj dla Was jeszcze coś na koniec, co kiedyś bardzo mi się spodobało. I co jakiś czas tak bardzo mi się spodobało, że nauczyłem się tego na pamięć, ale dla pewności postanowiłem to dzisiaj zapisać. <laughs> A więc gdy urzeczywistnimy to, świat przestaje być naszym wrogiem, a nie obiektem pożądania i staje się naszym prawdziwym domem, a wszystkie istoty naszą prawdziwą rodziną. Ale najpierw musimy osiągnąć to. A więc co? Przeczytam wam fragment pieśni Samantabhadry. Samantabhadra jest jednym z głównych bodhisattvów w Mahajanie. Nie ma pewności, czy on to rzeczywiście powiedział i kim naprawdę był Samantabhadra, ale na pewno nie popełnimy błędu, jeżeli uznamy, że Samantabhadra jest aspektem natury naszego umysłu. I w ten sposób tego posłuchajmy. A więc <clears throat> pieśń Samantabhadry. Och, cudowna Dharmo, tajemna esencjo Buddów. Wszystko rodzi się z nienarodzonego, a w narodzinach nie ma już więcej narodzin. Och, cudowna Dharmo, tajemna esencjo Buddów. Wszystko wygasa dzięki niegasnącemu, a w wygaśnięciu nie ma już więcej wygaśnięcia. Och, cudowna Dharmo, tajemna esencjo wszystkich Buddów. Wszystko istnieje dzięki nieistniejącemu, a w istnieniu nie ma już więcej istnienia. Och, cudowna Dharmo, tajemna esencjo Buddów. Wszystko pojawia się i zanika dzięki niepojawianiu się i niezanikaniu, a w pojawianiu się i zanikaniu nie ma już więcej pojawiania się i zanikania. A więc życzę wszystkim, abyśmy osiągnęli tę esencję, w której nie ma żadnego osiągania, ani niczego do osiągnięcia. Niestrudzenie pracowali dla dobra wszystkich istot. No. <laughs> To chyba wystarczy. Więc jeżeli masz oczy Buddy, wszystko jest nietrwałe. Życie, śmierć, przychodzenie, odchodzenie. Jeżeli masz oczy Buddy, wszystko jest pierwotnie puste, a więc nie ma życia, nie ma śmierci, nie ma przychodzenia, nie ma odchodzenia.
Jeżeli masz oczy Buddy, wszystko jest prawdą i wszystko jest funkcją. Przychodzenie jest przychodzeniem, odchodzenie jest odchodzeniem, życie jest życiem, śmierć jest śmiercią. Wszystko jest prawdą właśnie tak jak to. A więc użyjmy tej przestrzeni życia, przychodzenia, odchodzenia, życia i śmierci, aby osiągnąć tą wielką funkcję. A więc czy macie oczy Buddy? Ha! Nasze szaty są szare, szata Buddy jest złota. Kiedy spotkacie kogoś głodnego, dajcie mu jeść. Kiedy spotkacie kogoś spragnionego, dajcie mu pić. Oto nauka wszystkich Buddów i Buddy Shakyamuniego. Dziękuję. Sogamunibu.